trzydziestodwuletni mężczyzna z centralnej Polski został zakażony wirusem SARS CoV dwa. Dotarły do nas wyjątkowo smutne wieści, mimo walki, znalazł się na liście ofiar śmiertelnych. To jedna z najmłodszych ofiar w kraju. trzydziestodwuletni chory na COVID dziewiętnaście przebywał w szpitalu w Pruszkowie. Jak dzisiaj podało, mimo wysiłków lekarzy zmarł. Niestety, statystyki dotyczące ofiar wyglądają naprawdę niepokojąco. trzydziestodwuletni jedną z młodszych ofiar koronawirusa w Polsce w niedzielę Wielkanocna przekazało fatalne wieści. Poinformowano aż o dwudziestu czterech zgonach z powodu COVID dziewiętnaście. Jak podano w komunikacie na temat wieku zmarłych, większość z ofiar miała choroby współistniejące, dominują wśród nich osoby starsze, ale są też ofiary w wieku średnim. Przekazano również, w jakich szpitalach były ofiary. Zmarła trzydzieści dziewięć latek w Zgierzu, siedemdziesiąt sześć latka w Tychach, dziewięćdziesiąt dwa latek, siedemdziesiąt osiem latek i siedemdziesiąt siedem latek w Poznaniu, siedemdziesiąt sześć latek, pięćdziesiąt pięć latek, dziewięćdziesiąt cztery latek, dwie osiemdziesiąt osiem latki, siedemdziesiąt dwa latka w, sześćdziesiąt siedem latek w Siedlcach, sześćdziesiąt cztery latek w Pruszkowie, osiemdziesiąt pięć latek, sześćdziesiąt siedem latek, sześćdziesiąt trzy latek, trzydzieści dwa latek, siedemdziesiąt dziewięć latka, siedemdziesiąt pięć latka, czterdzieści dziewięć latka w Radomiu, czterdzieści dwa latka w Kozienicach, siedemdziesiąt dwa latek w Bolesławcu i siedemdziesiąt pięć latek w Krakowie. Jak widać, koronawirus nie oszczędza także osób w sile wieku. Ponadto, jak podaje portal warszawski, wśród ofiar w stołecznym szpitalu, tylko jedna miała chorobę współistniejącą. Dlatego też warto wziąć to sobie do serca i zostać w domu. Wzrosła liczba zarażonych, ale jest też więcej wyleczonych niestety, liczba zakażonych wciąż wzrasta. Choć wczoraj donoszono, że w województwie warmińsko-mazurskim było więcej osób wyleczonych niż nowych zachorowań, to liczby dalej nie napawają optymizmem.
Obecnie mamy już sześć tysięcy sześćset siedemdziesiąt cztery zakażone osoby. dwa. Cieszą natomiast informacje o kolejnych wyleczonych. Jak podało, czterysta trzydzieści dziewięć pacjentów przeszło chorobę COVID dziewiętnaście, a kolejne badania wykazały, że nie ma już wirusa w ich organizmie. Mamy nadzieję, że liczba wyleczonych będzie ciągle wzrastać. Źródło?